Witam. W tym filmie musimy sobie rozwiązać równanie. Pierwszym równaniem jest sinus x równa się pierwiastek z 3 na 2, a drugim równaniem cosinus x równa się 0. No i wiemy, że nasz x należy do przedziału od 0 do 2pi. Ok. No to, żeby to rozwiązać, to chyba najprościej będzie sobie naszkicować wykres i zobaczyć sobie, jak się zachowuje nasz sinus, jak się zachowuje nasz cosinus i tak naprawdę praktycznie z wykresu będzie można odczytać nasze odpowiedzi. No oczywiście tutaj by się przydało tak naprawdę formalnie korzystać na przykład z wzorów redukcyjnych, żeby wyznaczyć wszystkie wartości, ale wykres nam na pewno w tym pomoże. Ok, no mamy oś x, oś y. No i tak, zaczynamy sobie oczywiście sinusa w zerze. Sinus osiąga maksymalną wartość 1 w pi drugich, niech to będzie na przykład pi drugich. Ok, potem w pi znowu się zeruje. No potem idzie dalej aż do minus 1, jest jego wartość minimalna. Może ją osiągać gdzieś w tym miejscu, to będzie tutaj 3 drugie pi. No i ponownie potem wraca do 2pi, czyli się jakby jego okres kończy. Czyli jakoś tak to wygląda. Tutaj zaczynamy, potem znowu idziemy w dół, znowu idziemy w dół i teraz w górę. Więc na przedziale od 0 do 2pi wykres sinusa wygląda w taki sposób. No i teraz trzeba się zastanowić, gdzie jest pierwiastek 3 na 2. Pierwiastek z 3 na 2 jest gdzieś, no oczywiście pod jedynką, dodatnie gdzieś tutaj będzie. Ok, czyli jak sobie zaznaczymy taką strzałką, linią przerywaną, to dojdziemy do wniosku, że na naszym przedziale 0 do 2pi wartość pierwiastek 3 na 2 sinus przyjmuje tylko w tym i w tym miejscu. No okej. No i jak to teraz policzyć? No tak naprawdę pierwszą wartość możemy sobie po prostu odczytać z tabelki, z karty wzorów. Wiemy, że <clears throat> sinus przyjmuje wartość pierwiastek 3 na 2 dla 60 stopni, czyli dla pi trzecich. Czyli jedną z możliwości, na przykład podpunktu pierwszego, taką jedną z możliwości będzie, że x równa się po prostu pi trzecich. Ok, no a jeżeli on się równa pi trzecich i widzimy, że sinus jest jakby jednakowo oddalony od tego naszego wierzchołka, czyli od 90 stopni, no to oczywiście wynika z kart z wzorów redukcyjnych, ale z wykresem może teraz pomóc. Wiemy, że jeżeli tutaj <clears throat> od naszych jakby pi trzecich do pi drugich jest taka odległość, no tak samo potem dalej ta wartość będzie w takiej samej jakby odległości. Czyli o co mi chodzi? Jeżeli od pi trzecich do pi drugich musimy przejść pewną wartość, no to jakby tą samą wartość, jak przejdziemy od pi drugich do pi drugich, jeżeli dodamy tą samą wartość, to otrzymamy jakby argument, w którym ten sinus przyjmuje wartość pi trzecich. No może to brzmi trochę skomplikowanie, ale o co chodzi? To wynika w sumie no, z tych wzorów redukcyjnych. Tak, czyli jeżeli tutaj naszą pierwszą odpowiedzią jest, że x równa się pi trzecich, no to drugą odpowiedzią będzie oczywiście, że x równa się no 2 trzecie pi.
Tak, no to po prostu i widzimy to z wykresu i ze wzorów redukcyjnych. No i oczywiście widzimy też, że skoro jakbyśmy sobie chcieli to mieć na stopnie, to pi trzeci to jest 60 stopni, 2 trzecie pi to jest 120 stopni. Więc tak jak mówiłem, one są jednakowo oddalone od 90 stopni. Więc z tego tak naprawdę możemy od razu wnioskować, jeżeli musimy dodać 30 stopni, żeby przejść z 60 do 90, to kolejne 30 stopni przychodzi do 120. Już mam dwie wartości. No i na tym naszym przedziale, no to są wszystkie odpowiedzi. Ok, no a w drugim podpunkcie musimy zająć się funkcją cosinus x. Czyli sobie ponownie warto naszkicować wykres, oś x-ów, oś y-ów. Cosinus zaczyna się w tym miejscu, to jest akurat funkcja nieparzysta. Przyjmuje wartość 0 w pi drugich, wartość minimalną w pi i to jest minus 1. No i potem znowu idzie do góry, tutaj mamy 3 drugie pi, no i w 2pi już będzie znowu jedynka. Jak to wygląda? On idzie po prostu w dół tutaj, w dół cały czas i tu się odbija do góry, idzie sobie jakoś tak. Ok, no i musimy wyznaczyć, gdzie on jest równy 0. No to w sumie od razu widzimy, że 0 jest równy w pi drugich, co nam tak samo wynika z tabelki. Czyli pierwszą odpowiedzią będzie, że x jest, no dobra, tu jeszcze tylko zapiszę, że badamy tą funkcję cosinus x równa się 0, żeby to się nikomu nie pomyliło. Pierwszą odpowiedzią jest, że x równa się pi drugich. No i drugą odpowiedzią jest, że x równa się 3 drugie pi.